Tak, jesteśmy w terenie z latarką. Co prawda nie jest jeszcze całkowita noc, jest taki mini półmrok, ale już jest w zasadzie prawie że ciemno. Potem pokażę też, jak świeci w, w normalnych, całkowitych już ciemnościach. Na razie w takim półmroku, a więc latarka świeci tak. Jak widać, oświetla tutaj spory obszar. Tak jest, jak nie świeci, tak jest jak świeci. Także rozświetla tutaj sporo, sporo miejsca. Dość wyraźnie. Także po to, ile kosztowała, to nie ma na co narzekać właśnie. Potem pokażę w innych terenach niż tylko leśnych. Latarka ma różne tryby. Maksymalne, mniejsze i takie mrugające. To jest blok duży. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, dziesięć, jedenaście pięter. Puh. Proszę, cały blok.
Pewnie zaraz coś wyjdzie na balkon. To te same bloki, tylko z dalszej odległości jeszcze. Ale też łapie. Ale sięga tam. No, na żywo to trochę lepiej, lepiej widać niż w telefonie, jak się nagrywa.